Witam Was serdecznie. Po krótkiej przerwie właśnie wróciłem z Norwegii. Kilka godzin temu dotarłem do domu. Nie bardzo długa podróż, ale bardzo męcząca. Wczoraj o około piętnastej opuściliśmy miejsce, gdzie stacjonowaliśmy. Dzisiaj o szóstej rano dotarłem do domu, z czego cała noc jazdy samochodem z Trójmiasta tu nad Bóbr. Było świetnie, mimo tego, że jestem wykończony, no to naprawdę było, było świetnie. Ciężkie warunki, bardzo mało wody. Norwegia boryka się z dużymi problemami z wodą, podobnie zresztą jak, jak i u nas. To spora część Europy, nie tylko Europy, bo i w Ameryce Północnej ogromne braki z wodą. Było świetnie, okoliczności przyrody północnej Norwegii, byliśmy w okolicach Tromsø, nad Målselvą, jej dopływach, i w tych okolicach się kręciliśmy. Nie było łowienia łososi ze względu na bardzo niską wodę. Podczas naszego pobytu nasza grupa złowiła tylko dwa, a ściśle mówiąc chłopaki, którzy, którzy stacjonowali w tym samym miejscu. Niewielkie łososie, z czego jeden na suchą muchę, Piotrek Talma <laughs> złowił na suchą muchę łososia. Za to połowiliśmy bardzo fajne lipienie, pstrągi w przepięknych okolicznościach przyrody. Ja w ogóle jestem rozanielony, jak widzę piękne góry, jeszcze ciągle dużo śniegu. Widzieliśmy kapitalne rzeki, sporo rzek, które niosły wodę lodowcową. Widzieliśmy lawinę skalną, oberwał się kawał góry, huk niesamowity. Natomiast kapitalny wyjazd, przesympatyczne towarzystwo. Ja postaram się z Norwegii zrobić co najmniej kilka spotkań z wami. Niektóre poświęcone będą łowieniu lipieni, inne pstrągów na jeziorach. Zrobiłem tam troszeczkę materiału, także na pewno pokażę. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was na spotkanie, yy, krótkie spotkanie z kumplami, z którymi stacjonowaliśmy razem. Spotkaliśmy się w Norwegii yy, z Adamem i, i z Pawłem. Oni opowiedzą trochę o, o swoich norweskich impresjach. Jeżdżą od lat do Norwegii, mają dosyć duże doświadczenie. Eee, Nie zwracajcie proszę uwagi na jakość, bo to yy, aparat stał na kamieniu, ja się gdzieś tam przewijałem i tak dalej. Zresztą słuchajcie, jakość tutaj nie ma większego znaczenia. Staram się Wam przekazać treści związane z moją pasją, jaką jest wędkarstwo muchowe i to, w jakim to jest systemie jakości chyba ma drugorzędne znaczenie. Zresztą tak jak Wam mówiłem, ja nie jestem największym fachowcem, jeśli chodzi o, o, o elektronikę, o, o tego typu sprawy.
Wracając do samej Norwegii, tak jak wspomniałem, no przepiękne, przepiękne miejsce. Wariackie przepisy dotyczące licencji, trzeba naprawdę zorientować się dobrze, jak planujecie tam. Jeśli byście mieli ochotę pojechać do Norwegii, jest sporo osób, które ma doświadczenie. Jeżeli byście potrzebowali informacji na temat łowienia łososi wędkami dwuręcznymi, skontaktujcie się z Piotrkiem Talmą w sklepie Flyhouse. Wchodząc na stronę flyhouse kropka p l znajdziecie tam informacje kontaktowe i Piotrek ma już duże doświadczenie, jeździ do tej Norwegii dosyć często. Zresztą teraz miesiąc czasu był, także wie, wie sporo, wie gdzie, wie co, wie jak. Doradzi Wam na pewno ze sprzętem, gdybyście coś potrzebowali, jakiejś informacji. A propos informacji, jedna z ostatnich chwili, tuż po powrocie dowiedziałem się, że Szymek Konieczny, wielkie, wielkie gratulacje, obronił tytuł Mistrza Świata w wędkarstwie muchowym juniorów. Chłopak idzie jak burza, to wielki, wielki talent. Panowie, panowie byli w, w asyście kilku świetnych sportowców, z nowym trenerem kadry juniorów, którym został Bartek Rapiej. Pomagali tam, był tam tato Szymka Koniecznego, Piotr Konieczny, był Piotrek Zieleniak, między innymi jeszcze kilka osób. Niestety chłopaki, jeśli chodzi o, o, o jako drużyna, zajęli czwarte miejsce, to takie najgorsze, natomiast ciągle są w czubie, ciągle walczyli. Mistrzostwa Świata w wędkarstwie muchowym juniorów odbyły się na wodach w Czechach, tam gdzie przed kilku laty odbywały się Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Europy, także wielkie gratulacje Szymek, szacun. Yy, także na pewno więcej będę wiedział, będę znał więcej szczegółów, bo to dosłownie kilka minut temu, włączając internet, zobaczyłem, jak to wygląda. Ja staram się, jak jadę do takiej Norwegii, odciąć się na kilka dni od internetu. Zresztą spędziłem yy, dwa przepiękne dni samotnie, chłopaki mnie gdzieś tam zostawili nad rzeką. Przelazłem kupę kilometrów, spędziłem kilka godzin na przepięknym jeziorze w górach, z którego też na pewno kilka, kilka zdjęć, kilka ujęć przedstawię. Łowienie z bellyboata dzikich potokowców w takim torfowym jeziorku. Ściśle mówiąc, łowiłem w dwóch. Jedno to było takie ogólnie dostępne na licencję państwową, drugie prywatne, gdzie trzeba było kupić niedrogą zupełnie licencję. Natomiast ryby bajkowe, kolory, ilość tych ryb, no przede wszystkim dzikie potokowce, no bajka, bajka kompletna. Śmieszne trochę te ryby, bo chude, natomiast W przepięknych kolorach, ciemne te pstrągi potokowe, takie, takie, takie rzeczywiście ryby torfowe. Jeśli chodzi o, o lipienie, to w kolejnym spotkaniu trochę opowiem, trochę much pokażę. A dziś zapraszam Was na spotkanie z, jak wcześniej wspomniałem, z Adamem i Pawłem. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pozdrawiam Was, cześć! Grywa? Witam Was serdecznie, muszę tak za chłopakami, bo na kamieniu stoi aparat. E, w kolejnym wideowlogu jesteśmy w Norwegii, pada deszcz, łososie hmm, biorą, nie biorą. Będę siedział naprzeciwko, pogadam z chłopakami, co się dzieje. Panowie, w Norwegii jesteście nie pierwszy raz. Jak jest tym razem? Git?
Jest ok, ale, ale tak naprawdę mogło być trochę lepiej. Eee, no wszyscy liczyliśmy bardzo długo tutaj, aż spadnie deszcz, żeby ryba się ruszyła. No za, zaczęło padać dopiero wczoraj. No i tak naprawdę padły dzisiaj dwie pierwsze ryby na naszej turze, bo kole...
Mówimy o łososiach.
Tak, tak, oczywiście, bo koledzy, którzy byli tutaj e, dwa tygodnie wcześniej, coś tam też połowili. Także nie jest źle. Lipienie też, pstrągi jakieś się łapie. Jest ok.
No lipienie, lipienie całkiem przyzwoicie. Wczoraj łowiliśmy chwilę, były jakieś pstrągi na jeziorku. Lipienie. Eee, Adam, bo w ogóle, przepraszam, bo powinienem chłopaków przedstawić. Powiedzcie panowie, jak was zwą?
Cześć, Paweł z Wrocławia.
Adam z Nysy.
<laughs> O, Adam i Paweł. Chłopaki łowią już kupę lat ryby, w Norwegii nieraz byli. W stosunku do poprzednich lat jest podobnie, jest inaczej, gorzej, lepiej, jak wy to widzicie?
Jest, jest problem w ostatnich latach z wodą. W ostatnich dwóch latach to, wędk- to wędkarstwo to też troszeczkę takie jest tutaj udziwnione, że tak powiem. Ja w tamtym roku byłem w Hedmarku, czyli na południe, daleko, daleko na południe. Mimo że i tak się jedzie ode mnie z Nysy dwadzieścia osiem godzin. Rzeki niskie, na niskim stanie, ryby nie takie znowu skore do współpracy, ale przy odrobinie umiejętności kombinowania prosto z sanu, cienkie żyłeczki, małe muszki, można liczyć na porządne ryby.
No ale ładne lipienie widziałem, widziałem ładne lipienie złowione.
Tak, tak, ryb, ryby takie pięćdziesiąt plus, to nie jest rzadkość.
Super, kapitalne.
Przede wszystkim dwa ostatnie lata były tutaj bardzo gorące. W zeszłym roku ludzie kąpali się w rzekach łososiowych. Temperatury dochodziły do, do, do osiemnastu dziewiętnastu stopni. Ryby nie chciały z morza wchodzić. To nie są normalne rzeczy. Nigdy tutaj tak nie było.
Czyli susza nie dotyka tylko naszego kraju, jest ogólnie europejskim już w tej chwili problemem, nawet w miejscu, gdzie generalnie ciągle przyroda jest w miarę dzika, no jest coraz mniej wody wszędzie, a no łososie lubią dużo wody. Yy, powiedzcie mi panowie taką rzecz, yy, bo dla mnie strasznie dziwne w Norwegii są wszystkie uwarunkowania zakupu licencji, bo są odcinki należące do korony, są odcinki należące do gmin, są klubowe, są prywatne. Bywa tak, że jedna strona rzeki należy do kogoś innego i tak dalej, i tak dalej. Jak wy kupujecie licencję tutaj?
Znaczy większość licencji mm, można kupić yy, poprzez internet, online, zgadza się.
Online.
Natomiast mm, tutaj jest tak, że mm, jakby rzeka jest podzielona na pewne strefy. Niektóre strefy są jakby państwowe i wtedy można e, zakupić licencję państwową. No, no ale też jest bardzo dużo odcinków należących do prywatnych osób. E, no i tutaj jakby w zależności od popularności i, i, i jakby potencjału danego, danego odcinka, e, no Norwegowie sobie, sobie liczą jakieś tam e, pieniążki. No,
A jaki jest przedział cenowy, taki na, na złotówki przeliczając mniej więcej, od, od ilu pieniążków, ile, od jakiej sumy można dzisiaj na przykład spróbować złowić łososia? Jakiego rzędu jest to koszt za dzień łowienia?
tutaj na tej strefie, na której dzisiaj jesteśmy, e, płacimy e, sto pięćdziesiąt koron, tak?
sto pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć
Czyli
sto
złotych.
siedemdziesiąt pięć złotych za dzień.
za dzień.
Natomiast słyszałem, że są też takie odcinki, gdzie trzeba zapłacić, mówimy w złotówkach, że po trzysta, czterysta i pięćset złotych.
Zgadza się, zgadza się.
No tak, łososie atlantyckie, najdroższe ryby muchowe na świecie. To jest ym, e, bardzo, bardzo droga zabawa. Natomiast y, można za, na takim bicie jak dzisiaj złowić rybę, czego najlepszym przykładem jest Paweł. Paweł się złowił łososia.
No, udało się.
Będziemy go jedli! Także gratulacje, piękna srebrna ryba, fajny grillsik, także, także będzie dzisiaj pewnie kolacja. Yy... My jesteśmy w tej chwili na Malselwie, na północy Norwegii, natomiast panowie łowiliście bardziej na południu wcześniej w ubiegłych latach. Yy, Porównując nie tylko temat łososi, ale na przykład lipieni pstrągów.
Lipienie pstrągi, Glomma, słynna, najdłuższa rzeka Norwegii. Tam łowiłem chyba najwięcej. Lipieni, rzeka Rena, również rzeka lipieniowa, mimo że też, też są, też są duże, duże pstrągi potokowe. Patrząc na, na samo wędkowanie, tych ryb się łowi tam zdecydowanie więcej, ale nie są też nie, nie są tak okazałe.
Nie są tak okazałe. Jasne.
Tutaj, tak jak dzisiaj się przekonałeś, ryb wyciąga się kilka z dołka, ale to są wszystko fajne, duże, piękne ryby, wspaniale walczące.
Tak, tak. Piękne lipienie, piękne lipienie.
Tu jeszcze dodam Jedną rzecz, która, która też się różni pomiędzy wędkowaniem na południu, a tutaj na tych rzekach, gdzie występuje salmon, to jest jeszcze oprócz licencji obowiązkowa dezynfekcja ciuchów w specjalnych punktach.
Tak, tak, tak.
Trzeba to udokumentować, że się w tym punkcie było, dokonało się ten dezynfekcji. Na dowód trzeba zrobić zdjęcie i strażnikowi trzeba to pokazać.
Jasne.
No, jeszcze jeżeli chodzi o stricte o lipienie, to piękne ryby się to łapie, ponad pięćdziesiąt centymetrów. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Każdego dnia praktycznie łapie się takie ryby. Natomiast to, co je wyróżnia, to jest niesamowita waleczność. Te ryby są tak silne.
Cholernie silne, absurdalnie silne, tak.
Każdy z nas łapał lipienie na Sanie, każdy z nas łapał lipienie na południowej Norwegii, ale siła tych ryb tutaj jest po prostu nadzwyczajna. To, to jest naprawdę prawdziwa walka. Także, także super, super rzecz.
Słuchajcie, ja w tej chwili się z wami pożegnam. Zrobimy małą przerwę techniczną, natomiast jeszcze nie raz będziemy wracali. Spotkamy się z Pawłem i Adamem może na innym odcinku i pogadamy jeszcze o łososiach, nad którym się będziemy koncentrowali, ale też na pstrągach. Do zobaczenia.
I na pięknych, cudownych...
Kobietach norweskich! Nie, to był żart.
To chciałeś złapać!
Palie?
Na pięknych paliach na rzece Barduelva.
Tak.
Tak, tak, jeszcze będą palie, także do zobaczenia.
Do zobaczenia, hej!
Do zobaczenia.